Chyba wszyscy zetknęliśmy się z kategorią luki płacowej. Oznacza ona różnicę w zarobkach kobiet i mężczyzn. W Polsce w dyskursie publicznym najczęściej pojawia się, pojawiają się dane z Eurostatu. Według danych tej instytucji w Polsce kobiety zarabiają sześć procent mniej godzinówki, znaczy stawki godzinowej mniej niż mężczyźni. I wydawałoby się, że to jest bardzo dobry wynik, jeżeli chodzi o, o Europę. I rzeczywiście, jeżeli te statystyki byłyby ok, oznaczałoby, że jesteśmy jednym z najbardziej równych krajów Unii Europejskiej. Co ciekawe, najgorzej albo bardzo, albo przynajmniej bardzo źle w tych statystykach wypadają kraje skandynawskie, które skądinąd znane są przecież z równości. Gdzie tutaj tkwi haczyk? Chodzi o to, że Eurostat wrzuca wszystkich pracowników i pracownice do jednego wora, a później wyciąga z nich średnią godzinówkę. Dlaczego godzinówkę? Ponieważ kobiety pracują miesięcznie mniej, więc jeżeli byśmy porównywali płace miesięczne, okazałoby się, że kobiety i mężczyźni, że ta różnica między płacami kobiet i mężczyzn jest jeszcze większa. Haczyk jest te, tutaj, że Eurostat nie bierze pod uwagę tych samych miejsc pracy, tego samego wykształcenia, tego samego stażu pracy i wszystkich tych rzeczy, które powodują, że praca jest do siebie podobna. Według danych Instytutu Badań Strukturalnych, który zliczył te wszystkie, te wszystkie różnice i stworzył skorygowany wskaźnik luki płacowej, luka płacowa między kobietami i mężczyznami tak naprawdę wynosi dwadzieścia procent w Polsce. I prawdą jest, że kobiety i mężczyźni wybierają inne zawody. Kobiety wybierają częściej zawody związane z, ze strefą opiekuńczą, mężczyźni częściej idą do, do I T. Natomiast to nie tłumaczy, dlaczego dziewczyna i chłopak w tej samej firmie I T, po tych samych studiach, z tym samym stażem, średnio ona zarabia dwadzieścia procent mniej niż on. Skąd to się bierze? Po części już omówiliśmy sprawę pewnego treningu kulturowego, który w inny sposób Inne role przypisuje kobietom i inne mężczyznom. Z tego wynika również inny sposób, inne role rodzicielskie, które bardzo różnicują kobiety i mężczyzn na rynku pracy. Wcześniej zajmowałem się, kilka lat temu zajmowałem się również różnicą płac kobiet i mężczyzn, natomiast dopiero pisząc książkę o kobiecie pracującej zrozumiałem, jak bardzo kwestia rodzicielstwa różnicuje szanse kobiet i mężczyzn. Kiedy rodzi się dziecko, to kobiety zazwyczaj w ogromnej, przeważającej mierze idą na urlop, oczywiście macierzyński, ale później również one wybierają urlop rodzicielski. To one, kiedy dziecko choruje, biorą zwolnienie, to one również rezygnują z nadgodzin, kiedy, kiedy w firmie jest jakiś pożar, właśnie z, z, z uwagi na dzieci. Część osób mogłaby pomyśleć, no tak, no kobiety w zasadzie są predestynowane do, do wykonywania e, e, takiej pracy, no bo to kobiety rodzą przecież. Tymczasem to nie jest takie proste, ponieważ e, czasy się zmieniają, zmieniają się też role, e, role płciowe, to znaczy to widać zarówno e, jeśli chodzi o e, czas, to znaczy w latach dziewięćdziesiątych zupełnie inaczej było to postrzegane w społeczeństwie, a zupełnie inaczej jest to dzisiaj postrzegane w społeczeństwie. To znaczy w latach dziewięćdziesiątych istniał bardziej, akceptowalny był bardziej tradycyjny model rodziny. Dzisiaj więcej osób preferuje model partnerski, to znaczy taki, w którym i ona, i on opiekują się dzieckiem w tym, w ten sam sposób. To na przykład, to na, natomiast co się nie zmienia, to praktyka. Wiemy o tym, że zmieniają się preferencje, natomiast nie, nie zmienia się praktyka. Harriet Bradley, autorka takiego opracowania, właściwie książki opracowania pod tytułem Płeć, mówi, że nawet klasa, wysoko wykształcona klasa średnia ma wrażenie, że w, na porodówkach zaraziła się nomen omen pewnym wirusem. To znaczy, że kobieta i mężczyzna, którzy do tej pory realizowali bardziej równościowy model, nagle wchodzą w inny, inny tok, in, inną konstelację relacji. Znaczy ona zajmuje się dzieckiem, on intensyfikuje swoją pracę zawodową i tak dalej, i tak dalej. I reprodukują to, co, to czego się starali wystrzegać przez wcześniejszy swój związek.
Co można zrobić z tym wszystkim? Możemy oczywiście z jednej strony po prostu czekać, to znaczy czekać jedno pokolenie, dwa, trzy, może cztery, aż się to wszystko po prostu wyrówna za pomocą zmiany kulturowej. Natomiast inne podejście jest takie. Możemy wprowadzić zmiany instytu- instytucjonalne i ja jestem gorącym zwolennikiem wprowadzania mądrych polityk publicznych. Jakie to polityki publiczne? Na przykład nieprzechodnie urlopy rodzicielskie. To zostało wprowadzone w, w wielu krajach europejskich z bardzo dobrym, z bardzo dobrym powodzeniem. Czym są nieprzechodnie urlopy? Nieprzechodnie urlopy to są takie urlopy rodzicielskie, które w dużej części, w której ten urlop nieprzechodni w dużej części jest zarezerwowany dla drugiego rodzica, najczęściej oczywiście jest nim ojciec. W krajach, które, które z, z, to wprowadziły, opiekuńczość czy, czy też czas opieki mężczyzn nad dziećmi z, wyraźnie wzrósł. Mało tego, faceci, którzy, z, ja też bardzo lubię postrzegać to też jako realizację prawa ojca do, do opieki nad dzieckiem. Nie, nie, nie tylko chodzi o pewną jakby tak, tak, takie robienie czegoś fair wobec kobiet, ale też to działa w drugą stronę, to znaczy ojciec zyskuje ekonomiczne zachęty do tego, żeby, żeby się spędzać więcej czasu ze swoim dzieckiem. Czym to skutkuje? Tym, że faceci znacznie bardziej cenią sobie czas spędzony z dzieckiem, są, mają z nim lepszy kontakt, a później, kiedy na przykład choruje, to oni częściej niż do tej pory się nim zajmują. Mało tego, nieprzechodnie urlopy rodzicielskie również wpływają na pokolenie starszych osób niż pokolenie rodziców, to znaczy na dziadków. Dziadkowie i babcie zaczynają, ich postrzeganie ról płciowych zaczyna mięknąć. Dziadkowie i babcie widzą, że nie ma nic złego w tym, że facet wychodzi z dzieckiem się pobawić, albo że go przewija, czy robi wszystkie te rzeczy, które są zazwyczaj przypisane kobiecie, więc chyba zamiast czekać, lepiej po prostu działać, o czym ludzie biznesu powinni wiedzieć najlepiej. Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia w poniedziałek, kiedy to podzielę się z Państwem opiniami na temat tego, w jaki sposób koronakryzys wpłynie na kobiety na, na rynku pracy. Dziękuję bardzo.